Podpisaliśmy dzisiaj z Urzędem Marszałkowskim, przedstawicielami Urzędu Marszałkowskiego bardzo ważną umowę na doposażenie Centrum Kształcenia Zawodowego w Płońsku. Umowa całościowo opiewa na około pięć milionów złotych, z czego cztery i trzy miliona złotych to jest dofinansowanie. W umowie, w projekcie zawarta jest modernizacja Centrum Kształcenia Zawodowego, ale przede wszystkim też doposażenie pracowni tematycznych, co najważniejsze. To jest kontynuacja, wpisuje się to w strategię, którą przyjęliśmy od początku, czyli dopasowanie lokalnej oferty edukacyjnej powiatowej do potrzeb lokalnego rynku pracy. Stąd też porozumienia z licznymi pracodawcami takimi jak Faba czy Mondilis, czy pierwsza w historii klasa patronacka. Tutaj w ramach projektu będziemy realizowali przede wszystkim to, co najbardziej jest potrzebne naszym pracodawcom na terenie powiatu płońskiego, a mianowicie wyposażenie do pracowni mechatronicznej, robotycznej. Tutaj będzie wyposażenie w nowoczesnego robota edukacyjnego, takiego, którym nasza młodzież, nasi uczniowie będą mogli nabierać doświadczenia w, na sprzęcie, który odpowiada potrzebom właśnie lokalnych, lokalnych firm. Dodatkowo także szereg innych pracowni, takich jak pracownie budowlane czy pracownia samochodowa, tokarki, maszyny C N C, więc to jest bardzo duży projekt opiewający na pięć milionów złotych, czyli który znacząco zmieni, zmieni kształt naszego Centrum Kształcenia Zawodowego, na pewno je unowocześni i spowoduje dopasowanie do lokalnego rynku, do potrzeb lokalnego rynku pracy.